Z przyjemnością przedstawiam Państwu podsumowanie działalności CCIFP za rok 2023. W minionym roku skupiliśmy się na trzech kluczowych obszarach. Networking. Zorganizowaliśmy kilkadziesiąt spotkań, konferencji i misji gospodarczych, które umożliwiły nawiązanie wartościowych kontaktów biznesowych. Public Affairs. Nasze komitety wypracowały szereg postulatów kluczowych dla naszych firm obszarach i rozwój relacji gospodarczych. Dział wsparcia biznesu Le Booster pomagał firmom w ich rozwoju na rynku polskim i francuskim. Zapraszam do obejrzenia krótkiej prezentacji naszych działań.
W 2023 roku Izba osiągnęła liczbę 359 firm zrzeszonych, w tym 194 firm z udziałem kapitału francuskiego. Względem wielkości firm podział naszych członków wyglądał następująco: 143 małe firmy, 123 średnie firmy i 93 duże firmy. Chcieliśmy pokazać możliwości, jakie daje członkostwo w Izbie. W związku z tym stworzyliśmy serię spotkań pod tytułem Śniadania z CCIFP, aby przypomnieć członkom wszystkie formaty spotkań, w których mogą uczestniczyć, możliwości nawiązywania relacji, a także zdobywania wiedzy i promocji poprzez kanały Izby. W 2023 roku osiągnęliśmy rekordowe ilości partnerów finansowych i strategicznych. I tak końcówką roku mieliśmy 40 partnerów finansowych i 7 partnerów strategicznych. Nasze wysiłki oczywiście się nie kończą. Wierzymy, że nasza wspólnota biznesowa będzie rosnąć i przyciągać nowe firmy francuskie.
W 2023 roku członkowie komitetów tematycznych spotkali się aż 58 razy. W spotkaniach uczestniczyło prawie 700 przedstawicieli firm. Efektem naszych prac było 14 stanowisk wypracowanych na 127 stronach, w tym 6 stanowisk w ramach IGCC. Spotkaliśmy się z wieloma przedstawicielami administracji centralnej. Dla przykładu Komitet Retail uczestniczył w rozmowach z Zespołem do Spraw Franczyzy w Ministerstwie Sprawiedliwości. Komitet Podatkowo-Finansowy spotkał się z przedstawicielami Ministerstwa Finansów. Podczas spotkań Komitetu ESG Transformacja Energetyczna gościliśmy prezesa Urzędu Regulacji Energetyki i przedstawicieli Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Komitet Elektromobilności spotkał się z Ministerstwem Infrastruktury, a Komitet Zdrowie zorganizował debatę z wiceministrem zdrowia Maciejem Miłkowskim podczas Forum Ekonomicznego w Karpaczu. Oczywiście jak co roku kontynuowaliśmy nasze działania na głównych forach ekonomicznych w Polsce. 10 i 11 maja braliśmy udział w Impact, a od 5 do 7 września w Forum Ekonomicznym w Karpaczu. Wspólnie z naszymi partnerami stworzyliśmy jedną z największych stref partnerskich Café France, uczestniczyliśmy w debatach i prowadziliśmy szeroką komunikację wśród gości forum i w mediach.
W zaledwie 12 miesięcy Izba zorganizowała aż 75 spotkań biznesowych, w których udział wzięło blisko 2000 osób. Nasza oferta wydarzeń była bardzo bogata i zróżnicowana i zapewniała zarówno możliwości integracji, jak i wymiany doświadczeń. W harmonogramie naszych wydarzeń znalazły się takie spotkania jak Rendezvous Biznesu, Speed Business Mixery, Forum B2B, Klub Kobiecego Biznesu i CEO Meetingi. Ponadto organizowaliśmy wydarzenia w regionach i cykliczne webinary. W minionym roku odbyła się także wyjątkowa gala CCIFP pod tytułem Nuit Magique. Udział w niej wzięło ponad 440 osób, które spędziły magiczny wieczór pełen niespodzianek, ponieważ gościem specjalnym gali był Stefan Leyshon.
Dział Centrum Rozwoju Biznesu Francusko-Polskiej Izby Gospodarczej, który my nazywamy Le Booster, oferuje wsparcie dla firm polskich i francuskich w rozwoju na tych rynkach. W ubiegłym roku, w 2023 roku, nasz dział zrealizował 7 indywidualnych misji dopasowanych do potrzeb naszych klientów, które obejmowały wsparcie w rozwoju relacji handlowych, a także identyfikację terenu pod inwestycję przemysłową. Z kolei 13 i 14 czerwca zorganizowaliśmy misję dla 7 francuskich firm, które chciały dotrzeć ze swoimi produktami do sieci dużej dystrybucji w Polsce. W skali roku w sumie obsłużyliśmy 35 firm, zapewniając im całą gamę naszych usług. Oprócz misji, o których wspominałam, był to portage salarial, sourcing pracowniczy, inaczej mówiąc, payroll, wynajem biur, udostępnienie też adresu, który my nazywamy domiciliacją, lub handlowiec na część etatu. Byliśmy również obecni na targach branżowych. W marcu odwiedziliśmy Global Industry w Lyonie, we wrześniu byliśmy obecni na Silver Eco w Cannes. W lipcu natomiast spotkaliśmy się w ramach Open de l'International z firmami z regionu Bretanii.
W celu optymalizacji pracy w Izbie wprowadziliśmy nowe narzędzia cyfrowe. W ubiegłym roku przeprowadziliśmy restrukturyzację naszego serwera, a nasz system CRM rozbudowaliśmy o dwa dodatkowe moduły. Pierwszy pozwolił nam na lepsze zarządzanie projektami, a drugi umożliwił analizę wszelkich procesów. Wraz z końcem 2023 roku wprowadziliśmy również nowe licencje na Microsoft 365 Business dla wszystkich pracowników i dzięki tym wszystkim zmianom udało nam się zoptymalizować wszelkie procesy, podnieśliśmy również poziom kompetencji naszego zespołu i wprowadziliśmy standaryzację metod pracy w CCIFP. W 2023 roku przeprowadziliśmy już 8. edycję badania CSR w praktyce, barometr CCIFP. W ankiecie wzięła udział rekordowa liczba 126 firm, a badanie było objęte patronatem 17 podmiotów, w tym takich jak Forbes, FOB, UNEP Grid, Global Compact, Orange, PwC czy Fundacja Veolia. W ramach naszych działań CSR we współpracy z Fundacją Veolia uruchomiliśmy również serię webinarów ESG dedykowanych firmom z sektora MŚP, by pomóc im zachować konkurencyjność w ramach łańcucha wartości dużych firm poprzez prowadzenie działań w zakresie redukcji emisji oraz działań środowiskowych. W ubiegłym roku zorganizowaliśmy również 4 webinary, w których łącznie wzięło udział ponad 750 uczestników. Chcemy wspierać firmy w obszarze ESG, dzieląc się dobrymi praktykami i pokazując zrównoważony charakter francuskich inwestycji w Polsce.
Dzięki naszej przynależności do CCI France International aktywnie współpracowaliśmy z blisko 120 izbami francuskimi na całym świecie. Wraz z izbami z regionu Europy Środkowej i Wschodniej organizowaliśmy regularne webinary pod tytułem Tour de Peco, na których mówiliśmy o sytuacji ekonomicznej na poszczególnych rynkach i wskazywaliśmy obszary o największych perspektywach rozwoju. Warto podkreślić, że w ubiegłym roku nasza firma stowarzyszona SI zdobyła nagrodę Trophée CCIFI w kategorii Entrepreneur Français à l'étranger za fenomenalny rozwój i osiągane w ostatnich latach wyniki. Statuetkę odebrał prezes firmy Grégoire Nitot na uroczystej gali w Paryżu, w której udział wzięło ponad 350 gości z całego świata, w tym ówczesny minister handlu zagranicznego Francji. Mamy nadzieję, że w kolejnych latach sukces ten powtórzą kolejni nasi członkowie. Raz jeszcze dziękuję Państwu za wkład w rozwój naszej wspólnej organizacji.
Jeszcze raz.
O, od nowa, pomyliłam się.
Miałam powiedzieć w ramach IGCC. To problem? Tak.
Marysia, dawaj za siebie, łobuzie.
Kiedy pani będzie gotowa.
Gabrysia.
Jedną miałem <laughs> dopiero tą.
Nowych.
Nie mogę, przepraszam.
Dupka.